Zadanie ósme. Próbna matura, marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dokończ zdanie tak, aby było prawdziwe. Wybierz odpowiedź A, B albo C oraz uzasadnienie jeden, dwa lub trzy. Układ równań y równa się minus trzy x dodać dwa oraz drugie równanie y równa się w nawiasie m minus jeden x minus m z niewiadomymi x oraz y ma nieskończenie wiele rozwiązań dla A, B, C i uzasadnienie jeden, dwa lub trzy. Układ równań ma nieskończenie wiele rozwiązań, kiedy jest układem nieoznaczonym. Musi być to układ nieoznaczony, czyli muszą być to proste równoległe, które w nieskończenie wielu punktach się przecinają. Czyli będą się przecinać w nieskończenie wielu punktach, kiedy będą się pokrywać. Ale to tak, na pewno muszą być to proste równoległe. Warunek równoległości prostych jest w tablicach matematycznych na stronie dwudziestej czwartej, to jest A jeden równa się A dwa, to jest ten warunek. Z naszych równań dwóch wyznaczymy sobie te właśnie współczynniki kierunkowe. A jeden to jest to, co stoi przy x. Tutaj to jest minus trzy, a w drugim równaniu, w drugiej prostej, A dwa to jest też to, co stoi przy x, tylko to jest to, co jest przy nawiasie, m minus jeden. No to porównujemy sobie A jeden równa się A dwa, czyli u nas to będzie minus trzy równa się m minus jeden. I szukamy m. To przerzucamy na lewo ze zmianą znaku. Minus jeden, trójkę też przerzucamy, dodać trzy, czyli minus m to będzie dwa, podzielimy przez minus jeden, czyli m wynosi minus dwa. Czyli na pewno odpowiedź A, ale jakie uzasadnienie? Uzasadnienie będzie następujące, ponieważ interpretacji geometrycznej przedstawia parę różnych prostych równoległych. Różne proste równoległe to takie, no i nie mają one nieskończenie wiele punktów wspólnych, w ogóle żadnego nie mają. Parę prostych przecinających się, czyli na przykład jedna prosta, druga prosta, przecinają się tylko w jednym punkcie. No i parę prostych pokrywających się, to jest to, co, o czym mówiliśmy na początku. Jedna prosta, no i druga prosta identyczna na niej. Wtedy przecinają się w nieskończenie wielu punktach, czyli to będzie nasze uzasadnienie do układu nieoznaczone, nieoznaczonego. Zaznaczam trójkę.